Witam, tu Igor z przyszłości. Z przyszłości? Tak, lekka przerwa była na kanale. Chyba tydzień nie wrzucałem. Odcinek ten był zmontowany ogólnie już we wtorek. We wtorek był wyjazd na wtedy go montowałem i był on zmontowany. Nie było tylko miniaturki oraz teraz wprowadziłem lekkie poprawki, żeby był bardziej dynamiczny, że tak to ujmę. I teraz wracamy na pełnej petardzie już, tak? Poniedziałek, prawdopodobnie filmy poniedziałek, środa, piątek, tak jak wcześniej. Albo poniedziałek, środa, piątek, albo wtorek, czwartek, sobota. Jeszcze zobaczę, jak to będzie. Kilka vlogów już jest nagrane na zapas. Bardzo fajnych, trening. Nie będę za dużo zdradzał, ale jest jeden trening chyba nóg. Trening też. Dwa treningi w trakcie dnia. Jeden taki vlog, że dwa treningi po prostu. Nie będę mówił nic więcej. Trening. Trochę dziki trening, taki zwariowany też jest nagrany jeden. Jest też jeden vlog z wycieczki, którą niektórzy mogli widzieć już na TikToku. Co też będzie na kanale, ten vlog. Jest kilka jeszcze planów, więc fajnie się zapowiada. I tyle mam do przekazania, tyle informacji. Zapraszam do oglądania. Kurwa. Witam w dzisiejszym vlogu. 58. Tak to się prezentuje. Lecimy robić śniadanie. Bo ja właśnie po prysznicu. Śniadanie i... Kurwa, nie widać mnie. Lecimy robić śniadanie i dwa posiłki od razu. Zobaczycie, jakie. Dobra, do pierwszego posiłku 100 gram płatków ryżowych. Widziałem, że typ na TikToku zalewał wodą.
Więc dzisiaj ja robię zawsze na mleku w garnku, a dzisiaj zalewamy wodą, wrzątkiem. Chuj, najwyżej wodę będę pił. Chyba jeszcze. Dobra. Hop. To jest posiłek jeden. Płatki ryżowe. Do tego wrzucamy białko, ja mam... Nie, tu nie piszę smaku. O tu. Biała czekolada. I do tego jeszcze wrzucimy owoce. I zaraz gotujemy wodę. Trzy worki ryżu gotujemy. Co dzielimy na dwa posiłki po 150 ryżu. Do tego gotuję 400 od razu i dzielę na dwie porcje po 200. I kurde, to będzie prawie białko na cały dzień, co nie? Tak sobie zmieniłem, że wolę zjeść sobie więcej mięsa. A po prostu nie jem jakichś puddingów proteinowych czy innych takich rzeczy. No jedyne co mam to aktualnie. Ja jem tylko jak już, to albo skyry waniliowe, czy jakieś truskawkowe, albo naturalny, zwykły skyr, albo taki właśnie jogurt. I to tyle z białka, jakie jem ogólnie. Chyba żeby jakiś nowy pudding wyszedł czy coś, to bym se stestował smak. A tak to nie kupuję tych puddingów ani innych kaszek, bo nie potrzebuję. Wolę to. I mi smakuje takie jedzenie. Już tam coś było w tych puddingach. Tam się karogen? Kurwa nie wiem, coś na K i kończące się na gen. Co niby jest niezdrowe. Mówię. Białko WPC, mięso, jogurt naturalny. I tyle. Jaki dzisiaj mamy trening? Trening łap. Karabiny, karabiny. Łapy, barki. Dobra. Dorzuciłem białko, dwie miareczki WPC, biała czekolada. Na początku było troszeczkę za wodniste, ale już poczekałem, zrobiłem ten ryż, więc ja polecam przygotować z rana, potem od razu trening i mogę odpalać jedzenie. Nie muszę robić, nie muszę na nic czekać. Papryka słodka, do tego zioła prowansalskie, sól i na patelnię oliwa, olej.
Więc bardzo proste, nie używam żadnych przypraw do kurczaka. Kiedyś używałem, ale teraz mi smakuje tak. Więc po prostu papryka słodka i zioła prowansalskie. I to bez kombinacji. Zaraz wyciągniemy może coś z zamrażalnika. Kurwa, mam truskawki w zamrażalniku. Ale nie wyciągnąłem ich wczoraj. A wczoraj myślałem, żeby wyciągnąć truskawki. Zobaczymy. Może coś innego się znajdzie, jakieś maliny. No i chuja. Rabarbar. Rabarbar mrożony jest, kurwa. I truskawki, no ale to nie odmrożę ich teraz. No bym twarde musiał jeść. No dobra. Tak to się prezentuje. Dorzuciłem dżemu truskawkowego. Zobaczymy, czy nie będzie za słodkie, bo to białko ogólnie słodkie jest. Ale wodę dodałem zamiast mleka, więc może będzie idealne. Włosy jeszcze nie wyschły. Ciekawe, czy przyjdzie kameraman. Kameraman Dawid. Ciekawe, czy przyjdzie na trening. Napiszemy do niego. Test. <laughs> Powiem tak. Dobre. Zobaczymy, po jakim czasie będzie można trening zrobić. Mam nadzieję, że po szybkim, bo nie ma mleka, więc szybciej się strawi. Nie ma dużo tłuszczu. Prawie nic, bo nic nie dodałem, żadnego masła orzechowego. Więc fajnie. Za godzinkę trening, max. No właśnie, dzielę tak po pół właśnie. Mniej więcej. I normalnie jakbym jadł, to bym posypał to na ryż po prostu, co nie? Ale dzielę tak na pół. W sensie, że ryż, mięso. Bo potem lubię sobie, bo ryż mogę jeść chłodny, ale mięso lubię sobie podgrzać. Więc kładę tak obok i potem jak będę jadł, to wyjmę na patelnię szybko, wtedy na ryż, wtedy damy trochę sera, posypiemy, polejemy jakimś sosem i marchewka do tego. Dwie marchewki, dwie marchewki. Tak to się prezentować będzie.
Kurwa.
Yeah, there you go. There you go. Energy. Look at that. 7, 8, 9, 10. Machine here. There you go. Nobody works like David in this house. 13, come on. 14, come on. 15, shut that muscle down. 16, come on. Get it. 17. Still moving, son. Get it. 18. Still moving, son. Get it.
Fu!
19.
Fu!
Yeah. 20, you got some more in this. 21, yeah, get it again. Come on, we want to see it. Good, 22. Who's going to carry the boats and the logs? That's you, buddy. Come on, 23. Come on, 24.
O, cholera.
One more, David.
O, dobra seria.
One more. The boats. You're going to do it. You're going to do it. You're going to do it. You did it. Yeah.
Chwileczkę.
Dobre światło jest.
Seria druga.
No i przypnij mi się.
Fu! To potem może pozwanie. Zrobię sobie, może. Ale kurwa boląc. Kurwa. 3. Trochę sobie ćwiczeń takich porobimy. Różne, na przykład też wiecie. Że takie. Czekaj, tu.
Kurde, coś tutaj. Tak to się prezentuje. Zostawiajcie łapki, subskrypcje z dzwoneczkiem, dyń, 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 dyń. I oglądajcie następne i poprzednie odcinki. Elo!